Isenko, obrońca osób zatrzymanych w związku z hodowlą psów w Starej Hucie.
Właśnie, zarzuty mają być e, poważne, mogą być, e, z tego co wiemy. Jak się odnosicie do tego?
Aktualnie zarzuty już zostały przedstawione na terenie Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach. W chwili obecnej czekamy na czynności, które mają się odbyć w siedzibie Prokuratury Rejonowej w Kartuzach. Jeżeli chodzi o treść tych zarzutów, to faktycznie, tak jak sygnalizował rzecznik prokuratury, są one związane z ustawą o ochronie zwierząt, a konkretnie dotyczy on znęcania się nad zwierzętami e, połączony ze szczególnym okrucieństwem. I tak ten zarzut został sformułowany w dniu dzisiejszym i w tym kierunku toczą się postępowanie i czynności.
Pana, państwa, pana klienci jak na to odpowiadają?
Moi, moi klienci, mogę tylko powiedzieć, że się nie przyznają do winy, natomiast nie mogę oczywiście ujawniać szczegółów ich wyjaśnień.
Przyznają się do winy?
Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o przekaz, który w dniu wczorajszym został zaprezentowany przed, e, przez przedstawicieli Stowarzyszenia Animals, chciałbym tylko podkreślić, że na przestrzeni ostatnich pięciu lat między innymi to stowarzyszenie parokrotnie kontrolowało tą, tą hodowlę, łącznie z pomiarami chociażby wielkości klatek. W związku z, z powyższym budzi się istotna wątpliwość, dlaczego przez pięć lat Stowarzyszenie Animals nic nie zrobiło z rzekomymi nieprawidłowościami, a dopiero teraz jest sformułowany taki zarzut, a nie inny. Wniosek jest taki: albo wówczas przedstawiciele Stowarzyszenia Animals nie dopełnili obowiązków, albo ten zarzut nie ma potwierdzenia w faktach.
Mamy też wypowiedź inspektora weterynarii, który mówił: wchodziliśmy z zapowiadaną kontrolą i zawsze rzeczy były ukrywane. Teraz po raz pierwszy można było kopać w ziemi i w ziemi znaleziono dwieście pięćdziesiąt ciał zwierząt.
Jeżeli chodzi o kontrolę, faktycznie potwierdzam, że takie kontrole się odbywały Powiatowego Inspektora Nadzoru Weterynaryjnego. One również nigdy nie przynosiły żadnych negatywnych konsekwencji, ewentualnie były jakieś zalecenia. Natomiast w chwili obecnej sytuacja się zmieniła tylko o tyle, że faktycznie na terenie tej posesji znaleziono ciała martwych zwierząt. I pytanie jest zasadnicze, w jaki sposób doszło do ich śmierci. Na chwilę obecnej, na chwilę obecną nie ma żadnych dowodów, które by wskazywały na to, że przyczyną bezpośrednią śmierci tych zwierząt było działanie moich klientów. W związku z powyższym oczekuję konkretnych dowodów, które miałyby wskazywać na to, że moi klienci przyczynili się do śmierci tych zwierząt. Chciałbym również podkreślić, że ta hodowla, czy też działalność moich klientów związanych z hodowlą zwierząt trwała około trzydzieści lat. I tak jak co do kwestii tego, czy można chować Zwierzęta, które martwe są na terenie posesji, możemy mieć pod względem sanitarnym wątpliwości, tak w dalszym ciągu nie udziela to odpowiedzi na pytanie, kto stoi za przyczyną ich śmierci, ponieważ z tego, co ja się orientuję, zwierzęta umierały chociażby ze względu starości, ze względu na różnego rodzaju choroby współistniejące. No wydaje się to okolicznością dla wszystkich e, oczywistą, że zwierzęta po prostu mogą umrzeć z różnych przyczyn naturalnych.
Ale hodowle mają podpisane umowy na utylizację tych ciał, które padają, a tutaj one były chowane w workach, w beczkach zalanych octem i tuż pod ziemią, co ze względów sanitarnych jest zakazane. To jest kolejny zarzut.
Tak, jeżeli chodzi o kwestie sanitarne, jeżeli chodzi o kwestię tego, w jaki sposób te zwierzęta były chowane, jest to kwestia odrębna do analizy. Natomiast w chwili do tej okoliczności na chwilę obecną się jeszcze nie odnosili.
Do tego się przyznają?
Natomiast zarzut w chwili obecnej dotyczy tego, że moi klienci się znęcali nad tymi zwierzętami i te znęcanie miało doprowadzić do śmierci tych zwierząt. Natomiast na chwilę obecną nie ma żadnych dowodów, które by wskazywały, że śmierć zwierząt bezpośrednio było efektem działań moich klientów.
Ale oni uważają, że wszystko było ok, że wszystko było w porządku, korekt?
Oni uważają, że jeżeli chodzi o opiekę nad tymi zwierzętami, było korekt, byli weterynarze, byli, były różnego rodzaju służby i przede wszystkim były kontrole. To nie jest tak, że kontrole wszystkie były zapowiedziane. Ja się z tą okolicznością nie zgadzam. Powiem więcej. W wyniku tych kontroli na przestrzeni czasu warunki bytowe były tylko polepszane. W związku z powyższym znów stawiam pytanie, na jakiej podstawie można stawiać zarzut moim klientom, jeżeli chodzi na przykład o wielkość klatki, skoro te klatki były wszystkim widoczne podczas kontroli. Okolicznością nową jest tylko,
Ogrywkowo, Bartek. Mhm.
dobra, okolicznością nową jest to, że ujawniono zwłoki yy, martwych zwierząt. Natomiast ważna okoliczność, tego nie, yy, nie dyskredytuję, natomiast dla mnie najważniejsze z perspektywy odpowiedzialności karnej jest to, w jaki sposób doszło do śmierci tych zwierząt.
No dość ważna okoliczność. Na przykład były źle przetrzymywane, była choroba wirusowa, e, suki, które rodziły, e, miały ropomacicę, mają wypadającą macicę, co oznaczało, że były tak naprawdę tylko i wyłącznie jako, e, wie pan, no, reproduktor w złym tego słowa znaczeniu, nie w dobrej hodowli.
Rozumiem. Jeżeli chodzi o szczegóły związane z opieką weterynaryjną, powinni się w tym aspekcie wypowiedzieć specjaliści. Natomiast jeżeli dana hodowla była wielokrotnie kontrolowana, Pod nadzorem odpowiednich do tego służb. To ja śmiem twierdzić, że nie da się tego typu okoliczności w żaden sposób wyeliminować przed kontrolą. Przecież te zwierzęta tam fizycznie były cały czas. Ich nikt nie chował, nikt ich nie wyprowadzał gdzieś w las. W związku z powyższym, jeżeli chodzi o jakiekolwiek nieprawidłowości, uważam, że jeżeli wcześniejsze kontrole nie dawały żadnych sygnałów lub też nikt z tym nic nie zrobił, no to y, odpowiedzialność powinna być gdzie indziej.
Ja mam jeszcze pytanie, czy pana klienci prowadzili tylko tę działalność, czy zajmowali się również prowadzeniem organizacji pozarządowych, które doradzały w jakiś sposób hodowcom?
Jeżeli chodzi o ich działalność związaną z doradztwem, jeżeli chodzi o chów tego typu zwierząt, nie mam takiej informacji. Ciężko mi się na ten temat wypowiedzieć.